Dzień dobry Państwu raz jeszcze. Poruszyliśmy już dzisiaj temat przedszkoli i tej edukacji przedszkolnej, zatem następnym etapem jest właśnie poruszenie tematu jak, jakże istotnego, czyli tej edukacji w szkołach. Co mówi nam prawo? Wiemy, że dzieci, u których zdiagnozowano niepełnosprawność, mogą starać się o uzyskanie orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego i dzięki temu przysługuje im kompleksowe wsparcie, o czym powiedzieliśmy już wielokrotnie. Zależy nam, żeby to wsparcie, to oddziaływanie było wielokierunkowe. Tak już tutaj pan doktor Romanowski wspomniał, placówka ma obowiązek opracowania dwóch dokumentów, jest to W O P W i I P E C jako uzupełnienie orzeczenia o kształceniu specjalnym. I jest to taka podstawa i wskazówka dla, dla wszystkich nauczycieli i terapeutów do tego, jak prowadzić właśnie ten proces edukacyjny i terapeutyczny. No i właśnie, w momencie, kiedy dziecko kończy tą edukację przedszkolną, osiąga dojrzałość szkolną, rodzice stają przed tym jakże trudnym wyborem, jaką szkołę wybrać. I tutaj w zależności od poziomu funkcjonowania dziecka i od tego, czy um, współistniejącą, um, współistniejącym zaburzeniem z autyzmem jest również niepełnosprawność intelektualna, mamy cztery możliwości. Dziecko w normie intelektualnej lub posiadające niepełnosprawność intelektualną w stopniu lekkim może uczęszczać do szkoły masowej, czyli są to powiedzmy pojedyncze dzieci, które uczą się z dziećmi, u których nie zdiagnozowano żadnych zaburzeń. Mamy również możliwość posłania dziecka do szkoły integracyjnej, czyli jest to taka swego rodzaju e, mieszanka, e, w których, w której uczą się zarówno dzieci z zaburzeniami rozwojowymi, jak i dzieci e, bez niepełnosprawności. E, Oczywiście istnieją szkoły specjalne, dedykowane dzieciom, e, u których wykryto niepełnosprawność, ale mamy również taką możliwość posłania dziecka do szkoły terapeutycznej, w której możliwa jest organizacja kształcenia dla dzieci z zaburzeniami rozwojowymi, z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim, umiarkowanym czy też znacznym. I tutaj właśnie w tej szkole wszystko zależy od tego, na jakim poziomie dziecko funkcjonuje i jak tutaj tę edukację przeprowadzić. Na pewno ważnym elementem jest właśnie ta edukacja włączająca. Podążając za profesor Głotkowską, edukacja włączająca to proces wspólnego kształcenia uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi z ich zdrowymi rówieśnikami. Ważne jest, żeby dziecko mogło integrować się z rówieśnikami, niezależnie od tego, czy są to dzieci z niepełnosprawnością, czy bez. Ważne jest to w kontekście wzmacniania ich poczucia własnej wartości. Integrując dzieci z klasą, z grupą, powinniśmy skupiać się na ich mocnych stronach, powinniśmy włączać dzieci w życie szkoły, tak żeby wspomagać ich rozwój społeczny. Niestety rodzice często spotykają się z tym problemem odrzucenia dzieci w szkołach Jest to bardzo szeroki, bardzo szeroki problem, o którym myślę, że też można by oddzielną konferencję w ogóle zrobić. Ma to zarówno wymiar taki w kontekście kadry nauczycielskiej i tego, że nie zawsze niestety nauczyciele posiadają odpowiednią wiedzę do pracy z dziećmi ze spektrum autyzmu. Jest to też właśnie kwestia edukacji samych uczniów, rówieśników, jak i też rodziców. Rodzice właśnie często po wręcz bym powiedziała traumatycznych doświadczeniach zaczynają się zastanawiać, czy może nie jednak edukacja indywidualna, czy może nie jednak edukacja w domu. I oczywiście jest to zawsze jakieś rozwiązanie, ponieważ wtedy nauczyciel czy nauczyciele współpracujący z uczniem mogą się skupić na nim powiedzmy w stu procentach. Jednak musimy pamiętać o bardzo poważnych, takich negatywnych konsekwencjach tego rodzaju edukacji, czyli dziecko ma poczucie odrzucenia, izolacji, nie ma poczucia przynależności do grupy, czyli to są takie aspekty, które są szczególnie ważne w kontekście rozwoju tego młodego człowieka, który właśnie wchodzi w ten proces dojrzewania, trudny okres dojrzewania i w którym kształtuje swoją osobowość. Ważne jest zatem stawianie na środowisko rówieśnicze. Jeżeli dziecko mm, uczęszcza do szkoły, nie możemy dopuszczać do sytuacji, kiedy będzie ono odrzucone, kiedy będzie wytykane, kiedy będzie izolowane. Dlatego powinniśmy starać się um, organizować aktywności, wycieczki, organizować świetlice, um, czy różnego rodzaju projekty, które będzie włączane właśnie dziecko z niepełnosprawnością, z zaburzeniami rozwojowymi, ze spektrum autyzmu. Um, Tutaj troszkę od strony nauczyciela um, czy terapeuty. Um, Mamy możliwości terapeutyczne różne. Wiemy, że mamy do dyspozycji metody dyrektywne i niedyrektywne. Pokrótce przybliżmy sobie, czym one są. Metody dyrektywne, czyli inaczej behawioralne, one koncentrują się na zachowaniu i tutaj terapeuta, nauczyciel jest takim swego rodzaju kierownikiem, to on wskazuje dziecku drogę, narzuca mu swego rodzaju działania, wzmacnia jego zachowania pozytywne, wygasza te zachowania niepożądane i tutaj jednak dziecko musi za tym nauczycielem podążać. Z drugiej strony e, coraz większą popularność zyskują metody niedyrektywne, e, czyli tutaj nauczyciel e, jest responsywny wobec zachowania dziecka, e, pozwala przejawiać dziecku inicjatywę, e, stwarza bezpieczną przestrzeń, podąża za dzieckiem, e, entuzjastycznie reaguje na propozycje dziecka i to buduje właśnie w dziecku poczucie własnej wartości, motywację do działania. I trzeba wspomnieć, że taka właśnie bezpieczna relacja z terapeutą, z nauczycielem jest właśnie podstawą do kształtowania się relacji w środowisku rówieśniczym.
To, co jest ważne, tak jak tutaj już wielokrotnie moi przedmówcy wspomnieli, każde dziecko jest inne. Niezależnie od tego, czy to jest dziecko z niepełnosprawnością, czy bez, tak jak my wszyscy, każdy jest inny. Zatem nasze oddziaływania terapeutyczne muszą być dostosowane do każdego jednego dziecka, ponieważ u jednego dziecka świetnie sprawdzą się metody dyrektywne i ono w to wejdzie i będzie potrzebowało takiego zewnętrznego kontrolera, kontrolera. Inne dziecko zupełnie się zamknie i nie będzie przejawiało inicjatywy, nie będzie chciało współpracować, bo będzie miało właśnie poczucie takiego ograniczenia i kontroli. Zatem po raz kolejny podkreślamy to indywidualne podejście do każdego dziecka. Oczywiście w procesie dydaktycznym e, ważne jest stosowanie wizualnych pomocy ze względu na specyfikę zaburzeń ze spektrum autyzmu. Często bardziej lepsze efekty może kształcenia możemy osiągnąć przez stosowanie różnego rodzaju planów, ilustracji, map, fotografii. I tutaj też tak nawiązując do, do, do pana Huberta, możemy stosować tablice interaktywne, właśnie jakąś wirtualną rzeczywistość, gry, żeby wspomagać ten proces. To, co też już zostało powiedziane, bardzo ważnym elementem edukacji jest właśnie ta współpraca z rodzicami. To musi przebiegać bardzo sprawnie, to musi być oparte na zasadach wzajemnego szacunku, zaufania, empatii. I rodzic musi być tak samo mocno zaangażowany w proces kształcenia. Oczywiście dziecko w szkole spędza większość czasu i to nauczyciele je obserwują, obserwują różnego rodzaju zachowania, ale rodzic z kolei spędza ten czas z dzieckiem w domu. Dlatego tylko i wyłącznie ta współpraca pomiędzy rodzicem a nauczycielami daje nam możliwość osiągnięcia sukcesu. E, oczywiście szkoła też powinna wspierać rodziców e, poprzez prowadzenie różnego rodzaju szkoleń, właśnie edukowania, prowadzenia doradztwa czy też grup wsparcia, tak żeby rodzic nie czuł się zagubiony, e, osamotniony. Idealnym modelem, który wprowadzany jest też w Stanach Zjednoczonych, byłoby też organizowanie właśnie takiego na przykład tygodniowego szkolenia, zanim dziecko przystąpi do, do szkoły, ponieważ dzieci diagnozowane są w różnym wieku, rodzice mają różne doświadczenia terapeutyczne i dobrze byłoby tę wiedzę usystematyzować, wyedukować rodziców, żeby działania podejmowane w szkole przez nauczycieli nie były zaniedbywane w domu. Tak jak wspomnieliśmy, również ważna jest ta kompleksowość oddziaływań rehabilitacyjnych, żeby dziecko uzyskiwało wsparcie w różnych dziedzinach, na różnych etapach, w różnych obszarach rozwoju, jako że zaburzenia ze spektrum autyzmu są to zaburzenia całościowe. I właśnie podstawową, podstawą takich oddziaływań terapeutycznych jest trening umiejętności społecznych, o którym już też e, wspominaliśmy, czyli przygotowanie tak naprawdę dziecka do samodzielnego funkcjonowania później w dorosłości. E, Dobrym pomysłem byłoby stosowanie e, przed rozpoczęciem zajęć edukacyjnych gimnastyki czy też elementów integracji sensorycznej, żeby regulować poziom pobudzenia dziecka. Jeżeli dziecko będzie zbyt pobudzone, żeby je wyciszyć, jeżeli będzie niechętne do działania, żeby właśnie może podnieść ten poziom pobudzenia. Dlatego tak ważna jest ta integracja sensoryczna, o której już też wspominaliśmy.
Model szkoły. Jak powinna wyglądać szkoła dostosowana do potrzeb dzieci z A S D? Na pewno warto, żeby klasy były małoliczne, ponieważ tutaj w takich małolicznych klasach uczeń jest w stanie pokazać swój potencjał rozwojowy. Ważne jest, żeby nie stosować różnego rodzaju dystraktorów, e, słuchowych, czyli dzwonków, em, żeby nie było pikających u-, urządzeń, e, szumów. Zapewniona powinna być odpowiednia wentylacja, żeby nie było dziwnych zapachów ze stołówki, które mogą rozpraszać nasze dzieci. E, czy też ważne jest to w kontekście stosowania różnego rodzaju kosmetyków czy środków, czy perfumów przez nauczycieli. Ważne jest oświetlenie, kolor ścian, ważny jest dostęp do pomocy sensorycznych, gniotków, piłek, tak żeby dziecko mogło się regulo-, regulować podczas tego dnia. Także widzicie Państwo, że te szkoły przyjazne sensorycznie są niezwykle ważne i ta sensoryka jest niezwykle ważnym obszarem, na który powinniśmy kłaść nacisk w procesie terapii i edukacji dzieci z autyzmem. To, co jest też ważne, o czym za chwileczkę będziemy, będziemy mówić w kontekście dietetycznym, czyli zakaz słodyczy, zakaz spożywania kolorowych napoi, ponieważ cukier właśnie powoduje zaburzenia koncentracji, może podnosić poziom pobudzenia, sprawiać, że dziecko będzie agresywne. Zatem w szkołach odpowiedni catering, czy też odpowiednio przygotowane posiłki przez rodziców też są bardzo ważne. I tak samo właśnie symbole do komunikacji alternatywnej, tak żeby tworzyć dziecku schematy, pomagać mu poruszać się po szkole. To, co jest też niezwykle istotne, to nie tylko kadra nauczycielska, ale cała kadra pracująca w szkole, czyli woźne, panie sprzątające, panie sekretariatu, żeby każdy z pracowników szkoły miał świadomość na temat spektrum autyzmu, żeby żadne zachowania nie były dziwne, bo tak często właśnie są te zachowania określane, żeby byli oni gotowi na każdego rodzaju zachowania, ponieważ dziecko poruszając się po szkole ma do czynienia nie tylko ze swoimi nauczycielami, ale również z szeregiem innych osób. Zatem ta edukacja jest niezwykle ważna. I również ważne jest, żeby nauczyciele byli otoczeni pomocą, ponieważ zdarzają się różnego rodzaju sytuacje, którymi nie, czasami nie potrafimy sobie poradzić, dlatego tak ważna jest ta współpraca, tak ważne jest edukowanie, szkolenie, żeby móc radzić sobie jak najlepiej z tymi trudnościami i rozwiązywać występujące problemy. Bardzo dziękuję za uwagę.